Hej, cześć wszystkim, z tej strony Szymonryg. W dzisiejszym odcinku stuningujemy sobie nowy pojazd. Kolejny. Jest to Enus Delty, czyli jakiś Bentley czterodrzwiowy. Coś bardzo ciekawe, więc zanim sobie go stuningujemy, wyjedziemy sobie nim. Więc wyjeżdżamy. I sprawdźmy tak szczerze. Ma napęd chyba tylko na tył, bo tak dziwnie jakoś... E, nie wiem, dziwnie go zrywa. I dokładnie ma napęd na tył, nie wiem, czy tak jest w realu. Jeśli ktoś wie, jaki to Bentley, no to niech mi napisze. Wygląda na pewno ciekawie. I nie jest zbyt szybki, ale chyba nie o to chodzi, to ma być luksus, nie? Jest dość ciężkim autem i to czuć, więc nie będzie jakiś dobry w sedanach. No ale sprawdźmy jego tuning, więc wracamy sobie tam. Kurde! Puścić mnie! Wracamy. Cyk. Kurde, Franklin. Coś mi się udało odblokować, a ja tuninguję pojazd. Dlaczego? Dobra, nieważne. Wjeżdżamy i tuningujemy. Dobra. Więc dobra, pancerz jest. Płyty pancerne. Łatwo możemy go opancerzyć. Czy my to na pewno to chcemy? Raczej tym samochodem nie będę jeździł, więc nie. Zostawimy go sobie tak i to totalnie źle wygląda, jak widzicie, więc zostawimy go sobie. Wykończenie ka- karoserii. O, możemy to zmienić na takie zwykłe. Możemy dać na kolor drugi i karbowane wykończenie. Dajmy sobie kolor drugi. Hamulce na maksa. Zderzaki. Uuu. Możemy dać karbonowe. Takie coś, takie z dokładką. Możemy dać takie o. Takie jak ma Bugatti, nie? Takie, nie wiem, co to jest. Zestaw wyścigowy. Nie wiem. Dajmy ten. Wygląda ciekawie. Tylne. Uuu. Kolor drugi. Możemy dać z włókna. I czym to się różni, że ma taką dokładkę z dołu. Dobra, fajnie to wygląda. Eee, silnik na maksa. Wydech. Mm, możemy dać karbowane wydechy i ładnie mi się podoba. Możemy dać takie, o. Uuu, takie dajemy. Dobra. Grille, czyli to. Um, nie wiem. Ten jest ciekawy. Dobra, ta niech będzie. Maska. Maskę raczej nie będę chciał zmienić, chociaż albo takie o dać.
Tak to. Yy, klaksony, ulepszenia, co? I lami. No to nie namierzanie, wiadomo. Światła, reflektory takie. Oznaczenia. Co to jest? Czerwone pasy. Gdzie to jest? A takie coś. Czarne delti. A to jest Deity ten cały. Dobra, to mi się podoba. Albo to? Ale raczej nie. Albo taki brytyjski. Ej, no nie wiem, czy dać brytyjskiego takiego, czy może dać czarny delti. Hmm. Może najpierw sobie zobaczmy inny tuning. Broń główna, karabiny. Po co mu karabiny? To jest gówno, ale dobra, dajmy sobie to. Lakierowanie. Dach. U, możemy dach sobie zmienić ogólnie. Na kolor. Ej, nie widzę tego za bardzo. No i po prostu kolor drugi. Progi. Ym, progi. Dajmy te. Jak wyglądają spoko. Spoiler. Możemy mu dać taką dokładkę. Ciekawo. Jezu, jakie dokładnie. Dajmy to. What? Nie, on ma być wysoki i nie ma negatywy, to mi się totalnie nie podoba. Koła ma w ogóle takie bardzo ładne, więc je zostawimy. Szyby też zostawimy. Taki biały mi się w sumie podoba, powiem wam. Więc zostawimy go chyba białego. Zostawimy go białego. Podoba mi się biały. Czyli jest na maksa już zrobiony. Więc sprawdzimy, ile jedzie i jak się prowadzi. Mi się podoba w sumie ten Bentley. Nie będzie jakiś szybki, ale, ale ma fajny licznik, ty. Siema, Frytek, witam. Czyli standardowo sprawdzimy jego prędkość maksymalną. Oczywiście takie testy inne będą yy, tam kiedyś. Nie wiem kiedy, ale ja zrobię. Kurde, przesunął mnie typ.
No jest wolny i to widać. Chociaż stówkę ma. sto dziesięć mil na godzinę. Wyboje sto piętnaście. No to tak mi się wydaje, że ma ile? sto piętnaście? No tak, sto dwanaście sto trzynaście mil na godzinę osiąga, czyli nie jest zbyt dużo. Chociaż nie pamiętam, ile osiągał tamten, ale na pewno więcej. Więc nie pojazd, zobaczymy, czy będzie dobry. Może być taki, o w sumie. O kurde, mi to jacyś ludzie dołączyli do mojej sesji, no nie. Dobra, po prostu go idziemy do garażu. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, subik, komentarz. E, widzimy się w kolejnych odcinkach, tuningach i z aktualizacji. Widzimy się na live'ach. Zapraszam na Discorda, link oczywiście w opisie. Siema, cześć, do zobaczenia, cześć.